W poprzednim odcinku.
Muszę pilnie porozmawiać z księżną. Zlecenie oczywiście przyjmuję, ale jak wspomniałem wcześniej, będę potrzebował informacji od Damiena.
Czy to możliwe, że następną ofiarą ma być Milton de Peyrac-Peyran?
Wasza miłość, trzeba jak najszybciej dotrzeć do Miltona.
Sęk w tym, że zabawa w ogrodzie zacznie się lada chwila. A on siedzi gdzieś w ukryciu jako zając i czeka, aż znajdą go podchmieleni dworzanie. Nikt nie wie, jakie miejsce wybrał sobie na kryjówkę.
Złota rybka powinna być dobrze widoczna pod wodą.
Co tam, siwy, szukasz
Co to było?
Ktoś wskoczył do wody!
Można w ten sposób?
Można, ale to niskie.
A to łajdak.
Ej, zaczekaj! Zatrzymaj się! To ważne!
Królu Kormoranie, przynosimy ten oto dar. Racz spojrzeć na nas łaskawym okiem i otworzyć go dla nas.
Miesiąc na niebie się odmienił, a ja czekałem w mej dziedzinie, aż przyjdzie śmiałek i przyniesie prawem należną mi daninę.
Kluczyk.
Coś podobnego. A to chuj.
A, zepsuł zabawę.
Skandal!
Wiele o was mówią, Wiedźminie.
Przecież w tym świetle nic nie widać.
A jeszcze więcej szepczą.
Co to właściwie jest?
Abstrakcja. Panowie, przyszłość sztuki.
Ponoć jednorożce lubią muzykę.
Może jabłkiem? Albo słodyczami?
Nie byłoby problemu, droga siostro, gdybyś była dziewicą.
Naprawdę chcesz przechodzić przez tę rozmowę jeszcze raz? W tym miejscu?
Ciszej, bo spłoszycie jednorożca. Spróbujmy może słodyczy.
Przepraszam, ale będę musiał zepsuć zabawę.
Kto to jest?
Płotka lubi marchew. Może jednorożec też.
To oburzające!
Płotka nie przepada za
Oburzające!
To wbrew zasadom.
chlebem. Gdyby chociaż był suchy. Co powiesz na chrupiącą marchew? Spokojnie.
Wasza miłość raczy...
Nie raczy. Działam w stanie wyższej konieczności. Potem wszystko wyjaśnię.
Och, ale to wbrew zasadom.
Ja tu jestem prawem! O, Geralt, nareszcie!
Zdobyłem kluczyk i jedną ze wskazówek.
A ja drugą. Pokaż. Kto to wymyślił? Weź początek ze szmeru oraz z klekotania. Dołóż koniec z fanfar i koniec z klaskania?
Szmer i klekotanie. Może gdzieś nad wodą.
Kto to wymyślił? Przecież to głupie. Popatrz, jeśli weźmie się szy ze słowa szmer, kl z klekotania, a potem dołoży ar z końcówki fanfar i nia z klaskania, to wyjdzie szklarnia.
Hmm, rzeczywiście. Brzmi rozsądnie.
W ogrodach rzeczywiście znajdują się szklarnie i drzwi do jednej z nich zamykane są na kluczyk, taki jak ten ze Złotej Rybki.
W takim razie szybko. Do szklarni. Zaczekaj tu.
O, co u licha? Co to było?
Tu jestem.
Czy to aby nie należy do ciebie?
Należało, ale możesz już sobie zatrzymać, mam nową. Nie znam cię, nie zrobiłem ci krzywdy. A ty najpierw szlachtujesz Bruksę, która mi była bliska, a teraz mnie ścigasz. Dlaczego?
Zabiłeś co najmniej cztery niewinne osoby.
A ty? Ilu niewinnych zabiłeś?
Nie mówimy o mnie.
Teraz już mówimy. A więc nasłali cię na mnie, tak? Kim oni są?
Jacy oni? Wynajęła mnie księżna, bo zacząłeś mordować jej poddanych.
<laughs> A więc to takie proste? Powiedziałbym ci, żebyś przekazał księżnej, że została mi jeszcze tylko jedna ofiara, ale nie zdążysz.
Pozwolę ci dalej zabijać.
Miałeś siedzieć w domu, regenerować się.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Załatwię to sam.
Nie, to mój przyjaciel.
Witaj, Geralt.
Regis? E, nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Rany na wampirach goją się lepiej niż na psach. Kopę lat, Wiedźminie. Oczywiście jak na waszą miarę czasu.
Jak to możliwe? Kiedy cię ostatnio widziałem?
Byłem bulgoczącą, bezkształtną plamą nader udatnie wtopioną w kolumnę pewnego zamku. Jak widzisz, teraz jestem w nieco lepszej formie. Nie jest to jeszcze pełna sprawność, ale gdybym był człowiekiem, uznano by mnie za mocarza.
Wybacz, to była moja wina. Nie zdążyłem cię za to przeprosić.
Daj spokój, stare dzieje. Nikt mnie nie zmuszał, żebym wyruszył z tobą na wyprawę.
Zregenerowałeś się? Ale jakim cudem?
Pomógł mi ten, którego ścigasz.
On? Ale jak? I w ogóle co się z tobą działo?
To nie czas ani miejsce na wspominki. Mam wrażenie, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać na spokojnie. A teraz, jeśli pozwolisz, zajmijmy się tym, przez kogo obaj się tu znaleźliśmy.
Widzę, że lokalny seryjny zabójca się ciebie słucha. Może go przekonasz, żeby przestał mordować.
Właśnie w tym celu tu przybyłem. Łatwo nie pójdzie, bo Dettlaff potrafi być uparty. Ale jak zapewne pamiętasz, ja też łatwo się nie poddaję.
A więc tak ma na imię. To twój przyjaciel?
Można tak powiedzieć. Też jest wampirem wyższym, ale bardziej, jakby byście to określili, zwierzęcym ode mnie. Niemniej pracuję nad nim.
Kiepsko ci idzie. Odkąd tu jestem, zabił rycerza księżnej, a wcześniej przynajmniej trzech innych.
Na pewno miał po temu powód. To nie jest jeden z tych dekadenckich gówniarzy, którzy mordują ludzi dla zabawy. Albo po to, żeby się napić.
Jesteś go bardzo pewien.
Bo bardzo dobrze go znam. Wbrew pozorom jesteście do siebie podobni. Obaj macie szlachetne serca i obu wam zdarza się popełniać niecne czyny. Oczywiście, kiedy zmuszą was do tego okoliczności. Pamiętasz rok dziewięćset sześćdziesiąty czwarty?
Przecież to było trzysta lat temu.
Na Riwie, Lyrię i Spale padł blady strach. Ginęły kobiety i dzieci, a ich zmasakrowane, rozczłonkowane ciała znajdowano potem rozrzucone po polach.
Bydle z Lyrii. Czytałem o tym. Zagryzło prawie dwustu ludzi. Ponoć zabił je zwykły kłusownik sztyletem poświęconym przez jakiegoś proroka.
To Dettlaff je zabił. Potem znalazł kłusownika, który zasnął w zaroślach i zostawił ciało bestii u jego stóp. Tak zrodziła się legenda.
Hmm, wampiry rzadko pomagają ludziom. Podejrzewam, że miał w tym swój własny cel.
Mylisz się. Jedynym powodem było to, że potwór zabił chłopca, który kiedyś na ulicy całkiem bezinteresownie poczęstował Dettlaffa jabłkiem.
<laughs> Szlachetny typ.
Nie masz monopolu na altruizm, przyjacielu. Kiedy Vilgefortz stopił moje ciało, resztki, które ze mnie zostały, odnalazł Dettlaff. Według naszego kodeksu mógł mnie zostawić albo zaopiekować się mną. Wybrał to drugie rozwiązanie. Zregenerował mnie, nie szczędząc własnej krwi. Wiesz, co to oznacza dla wampira?
Pewnie to samo, co dla człowieka. Masz wobec niego dług.
Więcej. Od tamtej pory jesteśmy braćmi krwi. Łączy nas więź, o której wam ludziom nawet się nie śniło. Dlatego jestem pewien, że dzieje się coś niedobrego.
Zawsze miałeś wysoko rozwinięty dar empatii.
Każdy wampir ma swoją własną unikatową zdolność, którą rozwija przez setki lat. Dlatego tak trudno nas sklasyfikować. U Dettlaffa najsilniejszy jest instynkt stadny. Dettlaff lepiej czuje się w towarzystwie niższych wampirów, stroni od ludzi. Skoro więc wszedł między was i zabija, to znaczy, że coś bardzo, ale to bardzo go wzburzyło.
Jest jakiś zestaw rzeczy, które wyprowadzają go z równowagi?
Hmm, jakby ci to wyjaśnić? Dettlaff nie rozumie ludzkiego świata, waszych zasad stosunków społecznych. Nie pojmuje waszych pokrętnych gierek, nie wie, co to kłamstwo czy zawiść.
Sugerujesz, że jest nieprzystosowany?
Sugeruje, że nieprzystosowanie bywa powodem konfliktów. Ale czy tak jest też w tym przypadku? Cóż, zamierzam się przekonać.
Muszę go znaleźć, zanim coś wzburzy go jeszcze bardziej i cały Beauclair spłynie krwią.
To oznacza, że mamy wspólny cel, jak za dawnych lat.
Nie do końca. Wiesz, że kiedy go znajdę...
Domyślam się, masz na niego zlecenie, inaczej by cię tu nie było. Ale przecież najważniejsze, żeby Dettlaff przestał zabijać, a nie żeby sam zginął, prawda?
Hmm, w zasadzie tak.
W takim razie znajdźmy go. Mam nadzieję, że do tego czasu przekonam cię, że Dettlaff nie jest potworem.
Dobra, dobra. Jak na razie wiele świadczy przeciwko niemu.
Słyszałeś?
Obława! Rycerze musieli pójść moim tropem.
Lepiej, żeby mnie tu nie znaleźli. Mam tymczasową kwaterę na cmentarzu Mère Lachaise. Tam się spotkamy.
Do zobaczenia.
Wiedźminie! Co koń wyskoczy, pędziliśmy, lecz dopiero teraz dotrzeć się udało. Na honor, gdzie bestia?
Póki co śledztwo ciągle trwa. Wstrzymaj swoich ludzi, bo mi zadepczą ślady.
<clears throat> Panowie, dajmy Wiedźminowi pracować. Zabójstwo Miltona nie może ujść płazem. Panowie, pozwólmy Wiedźminowi pracować.